Cześć, z tej strony Ewa. Witam Ciebie w kolejnym odcinku serii tutoriali dotyczących programu Artistic Digitizer Junior. W tym odcinku pokażę, w jaki sposób można grupować elementy haftu, jak je rozgrupowywać i kiedy ta funkcja jest potrzebna. Na potrzeby tego tutorialu przygotowałam tutaj ten haft. On jest połączony z kilku elementów, czyli z gotowych haftów. Taki element, jak zaznaczę, zobaczcie, że on jest zgrupowany, czyli ja mogę dosyć łatwo sobie manipulować tym elementem, tak aby uzyskać ten efekt, który mnie interesuje. Ten akurat element jest rozgrupowany, czyli jak musiała tą różę przesunąć, to jest to dosyć trudne. Tutaj mam w tej chwili wybór, wybór prostokątem. Spróbuję ją zaznaczyć. Zaznacza mi się więcej elementów. Mogę oczywiście przejść do wyboru lasem. I teraz lasem powinno być łatwiej, ale również tutaj zaznacza mi się więcej elementów. Więc modyfikacja takiego haftu byłaby trudna. Przejdę na wybór prostokątem. Ten element jest zgrupowany, czyli mogę go na przykład powiększyć. Dlatego jeżeli łączymy kilka haftów, warto pomyśleć o tym, aby grupować elementy. Teraz zobaczcie, ta róża składa się z kilku elementów. Natomiast jak ją zaznaczę, zrobię kopiuj, wklej, to jak ją przestawię, to ona jest zgrupowana. Można ją oczywiście rozgrupować, czyli kliknąć prawym przyciskiem na dany element i kliknąć rozgrupuj. Taką różę można sobie tutaj go przestawić, zmodyfikować. Można zrobić kontrol C, kontrol V i wkleić ją jeszcze raz. Wykonam tutaj odbicie lustrzane i sobie ją przestawię. I teraz zobaczcie, że bardzo łatwo jest mi jakby złożyć haft, czy stworzyć zupełnie nowy haft w obrębie tych elementów. kontrol C, kontrol V. Przestawię sobie tą różę. Zrobimy jeszcze raz odbicie lustrzane. kontrol C, kontrol V.
kontrol C, kontrol V, odbicie lustrzane. Teraz rozgrupuję tą różę, ponieważ chcę usunąć liście. Zaznaczam je i na klawiaturze klikam Delete. Wybór, wybór lasy. Od razu zgrupuję. Mam nadzieję, że udało mi się zgrupować ją całą. Jednak nie. To zrobię tak, że zrobimy zbliżenie duże i jeszcze raz spróbuję zaznaczyć. Prawym grupuj. Przestawiam różę. Klikam jeszcze raz i ustawię ją trochę pod innym kątem. A teraz przy tworzeniu takiego haftu warto grupować, bo wtedy klikając prawym przyciskiem możemy zmienić kolejność, czyli tą wyślę na sam koniec, czyli jakby na spód haftu. Ją trochę przestawimy, czyli łączenie elementów stworzyło nam w zasadzie dwa nowe hafty. Wystarczy tak naprawdę chwilka pracy i możemy uzyskać zupełnie inny efekt. A wszystko to było możliwe dzięki grupowaniu elementów. Mam nadzieję, że dzięki temu tutorialowi poznaliście nową funkcję programu, która posłuży Wam przy tworzeniu nowych haftów. Dzięki za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału i do usłyszenia w kolejnym filmie.